Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kiedy wsłuchamy się w tekst Ewangelii z dziesiątej niedzieli zwykłej z roku B, to zauważymy kilka wątków. Pierwsza rzecz to przede wszystkim faryzeusze, którzy rozmawiają z Jezusem, którzy oskarżają Go, że odszedł od zmysłów. Mało tego, mówią, że ma Belzebuba i mocą władcy złych duchów wyrzuca złe duchy, że Jezus to, co robi, to nie pochodzi od Pana Boga, ale to, co robi, jest szatańskie, byśmy powiedzieli jednym słowem. Jezus od razu w odpowiedzi na to, co słyszy i jakby w odpowiedzi na zarzuty faryzejskie mówi, że jak może szatan wyrzucać szatana? Jak może ostać się królestwo, które jest wewnętrznie skłócone? Jak może ostać się dom, który działa przeciwko sobie? I Jezus wyjaśnia, że jeżeli On rzeczywiście wyrzucałby, wyrzucałby złe duchy mocą szatana, to kiedy spojrzymy na działania wcześniejsze proroków, to stawia pytanie Jezus, czyją mocą oni to czynili? I kiedy patrzymy na to oskarżenie Jezusa przez faryzeuszy, to warto postawić sobie pytanie i warto zastanowić się, czy czasami nie jest też i w naszym życiu tak, że my też oskarżamy innych, że my też patrzymy na innych z wątpliwościami, że patrzymy na to, co wykonują, na to, co robią, bardzo często nawet może Boże plany, Boże decyzje realizują i mówimy, no to jest Jego wymysł, to jest Jego pomysł, to On sam to robi, sobie wymyślił. A zapominamy też, że może rzeczywiście Pan Bóg pragnie posłużyć się kimś, czy czymś, czy jakąś rzeczą, czy sytuacją, która rzeczywiście może przynieść bardzo wiele, wiele dobrego. Więc Jezus, myślę, że dzisiaj też odpowiadając i nam, i naszym wątpliwościom, pragnie powiedzieć, żebyśmy patrzyli na wszystko z otwartym sercem, żebyśmy na wszystko patrzyli z Bożej perspektywy, żebyśmy badali znaki czasu, badali sytuacje, które nas doświadczają, które nas spotykają, czy też to, co widzimy, co Pan Bóg działa przez innych. Myślę, że warto być zawsze ostrożnym w ocenianiu. To jest pierwsza myśl z dzisiejszej Ewangelii, ale jest też taki drugi wątek, kiedy mówią do Jezusa, że bracia Jego i matka stoją na dworze.
I Jezus mówi, i mówią, oto twoja matka i bracia na dworze ciebie szukają. A Jezus zadaje pytanie, któż jest moją matką? Którzy są moimi braćmi? W pierwszej myśli to byśmy mogli mieć wątpliwość, albo mogłaby przyjść nam e, takie pytanie, czy Pan Jezus się nie wyrzeka swojej mamy? Czy nie wyrzeka się tych, którzy przychodzą do Niego? Czy nie odsuwa ich na bok? Ale Jezus tak nie czyni. Jezus od razu wyjaśnia. Oto moja matka i moi bracia, bo kto pełni wolę Bożą, ten mi jest bratem, siostrą i matką. Jezus dzisiaj daje nam Maryję jako wzór i przykład pełnienia woli Bożej, bo nikt z ludzi najdoskonalej, najpełniej nie spełnił woli Bożej. I ta sytuacja też, ta druga, o której dzisiaj czytamy w tekście Ewangelii o przyjściu Matki Bożej i braci bliskich Jezusa, pokazuje, że rzeczywiście ważne jest, abyśmy, kiedy są trudne momenty, kiedy właśnie jesteśmy oskarżani, kiedy zaczynamy mieć wątpliwości w tym, co robimy, postawić sobie pytanie, czy ja spełniam wolę Bożą? Czy rzeczywiście to, co czynię, jest wolą Bożą? Czy to, co widzę, że coś się dzieje, jest wypełnianiem woli Bożej? Bo może rzeczywiście ktoś spełnia to, co Pan Bóg mu powiedział. Dlatego też bierzmy wzór i przykład z Matki Najświętszej i spełnienia Bożej woli. Bóg pragnie, aby nasze życie było jakby w Jego świetle i w Jego miłości. I nakroczenie w woli Bożej błogosławię Wam w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ave Maryja.